Jak wysłać pismo ogólne do ZUS, na przykład wniosek lub odwołanie? Przechodzimy na stronę ZUS i logujemy się do swojego konta P U E ZUS jedną z wybranych metod. Po zalogowaniu w lewej kolumnie wybieramy sekcję usługi, a następnie katalog usług. W oknie wyszukiwania w górze ekranu wpisujemy P O G, czyli pismo ogólne. Na liście pojawia się pozycja Złożenie dokumentu P O G. Wybieramy polecenie Przejdź do usługi. W pierwszej kolejności należy wskazać, jaki rodzaj pisma chcemy wysłać. Wybieramy z rozwijanej listy. W naszym przykładzie będzie to odwołanie. Następnie uzupełniamy tytuł pisma. Przechodzimy do zakładki Druga strona, gdzie uzupełniamy opis sprawy. Pamiętaj, żeby dokładnie opisać i wyjaśnić wszelkie szczegóły, które chcesz przekazać do ZUS. Po uzupełnieniu tego pola możemy podejrzeć przygotowany dokument. Naciskamy polecenie Sprawdź, żeby zweryfikować kompletność danych. Zamykamy dokument, który obecnie ma status roboczy. W kolejnym oknie możemy dodać do naszego pisma załączniki, na przykład kopie wymaganych dokumentów. Należy pamiętać o wielkości plików, które dodajemy, żeby system był w stanie je przyjąć. Po uzupełnieniu wszystkich elementów wybieramy polecenie Wyślij. Otwiera się okno, w którym wybieramy, w jaki sposób chcemy otrzymać informację zwrotną z ZUS. W naszym przykładzie jest to forma elektroniczna. Zatwierdzamy. Teraz wystarczy podpisać stworzony dokument jedną z wybranych metod i po podpisaniu wybrać polecenie Wyślij. Odpowiedź ZUS pojawi się na naszym profilu P U E ZUS. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon kropka p l. Dziękuję za uwagę.